Przyszłość Bitcoina. Czy instytucje i duży kapitał widzą w nim złotą okazję, czy ryzykowny eksperyment? Czas na debatę, w której eksperci zderzą swoje opinie i pokażą, co naprawdę myśli wielki biznes o królu kryptowalut. Szykujcie się na gorącą dyskusję, którą poprowadzi Arek Jóźwiak, a panelistami są Lech Wilczyński, Jakub Mościcki, Daniel Kostecki oraz Sławek Zawadzki. Serdecznie zapraszam.
Jo.
Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie na temacie poświęconej przyszłości Bitcoina, ale przyszłości Bitcoina z punktu widzenia kapitału i nie tylko kapitału instytucjonalnego. I chciałbym tą debatę zacząć, powiedzmy, z grubej rury, czyli od jednego z najgorętszych chyba tematów ostatnich tygodni, czyli kwestii związanej z ewentualnymi rezerwami w Bitcoina, ale rezerwami krajowymi. I pierwszy temat, jaki chciałbym poruszyć z moimi panelistami, to jest to, czy waszym zdaniem, jak duże są szanse, że któryś z dużych graczy, nie mam tutaj na myśli małych krajów, tylko powiedzmy kraje G20, rzeczywiście zdecyduje się na to, żeby wprowadzić rezerwy w bitcoinach, a nie tylko to są puste słowa i mrzonki, które de facto do niczego innego oprócz takiej krótkoterminowej spekulacji nie doprowadzą. Tutaj, Sławku, od ciebie bym chyba zaczął w tym temacie.
Jasne, ja wyrażam takie przekonanie, że to jest już nie pytanie czy, tylko kiedy i od razu przedstawiam argumenty. Zobaczcie, byliśmy świadkami tego, że zarówno norweski bank centralny, jak i czeski zapowiedział dyskusję. Wiemy, że Czesi się na razie na to nie zdecydują, żeby budować swoje rezerwy w oparciu o bitcoina, ale sam fakt, że już była odwaga, żeby publicznie o tym powiedzieć, że będziemy to rozważać, no właśnie świadczy o tym, że jesteśmy jednak świadkami pewnego bardzo wyraźnego ruchu. Czekamy na decyzję Norwegii. No bo zgodnie z moją wiedzą ta decyzja jeszcze nie została podjęta. Prezes Norweskiego Banku Centralnego powiedział, tak, jesteśmy tym zainteresowani, 5% naszych rezerw powinno być w bitcoinie.
No ale teraz zastanówmy się jeszcze strategicznie. Jak gramy w szachy, to nieważne, czy lubimy skoczka czy gońca, one są na tej szachownicy, więc banki centralne, na przykład Chin, widząc, co robią Amerykanie, no będą musiały prędzej czy później po prostu z tego bitcoina skorzystać. Tak więc wyrażam swoje przekonanie, to jest kwestia czasu i według mnie niedalekiego.
Daniel, czy ty podzielasz ten pogląd? Wiem, że sytuację związaną z działaniami banków centralnych, z polityką monetarną śledzisz od dawna, jeszcze od czasów, kiedy krypto nie było w mainstreamie, tak myślę, że możemy to powiedzieć. I wiesz, jak banki centralne się zachowują, wiesz, w jaki sposób, według jakiego klucza podejmują jakiekolwiek działania. Czy rzeczywiście twoim zdaniem też dojdzie do takiej szerokiej adopcji wśród banków centralnych?
No i tutaj będziemy musieli rozdzielić te dwa tematy, bo z jednej strony mówiliśmy przed chwilą o Banku Norwegii czy Czech i to są banki centralne. W Stanach Zjednoczonych z kolei mówimy o rezerwie krajowej, czyli tak jak my mamy nasze masło, to tak oni mają mieć bitcoina, którego i tak mają, więc pierwszym krokiem będzie przekształcenie tego, co już dany kraj ma i zmieniamy branding, nazywamy to rezerwą. Voila, mamy rezerwę bitcoina. Natomiast jeżeli chodzi o amerykański Fed, no to ten w ogóle się nie kwapi do tego, żeby w jakikolwiek sposób nabywać kryptowaluty, no przynajmniej nie za rządów Jerome'a Powella. I w związku z tym najpierw zaczniemy od przekształcania tego, co już jest w rezerwy, a czy pojawi się nowy popyt na bitcoina, czy na przykład rezerwy zostaną zamienione, czyli wydamy, dajmy na to dolary i kupimy bitcoiny, czy zmienimy strukturę naszych rezerw, nie wiem, sprzedamy trochę złota, kupimy bitcoina, to już jest zupełnie inna kwestia. W związku z tym wydaje mi się, że na starcie takiego dużego popytu, jeżeli chodzi o tworzenie rezerw, to na razie nie zobaczymy, tylko to będą dosyć obszerne badania i potem gdzieś może za jakiś dłuższy czas ktoś podejmie decyzje strategiczne.
No dobrze, to zejdźmy jedno piętro niżej z rezerw krajowych do bilansów korporacyjnych. To już się dzieje, już od pewnego czasu obserwujemy, że część spółek, tych chociażby z Wall Street, skupuje bitcoina. Tu oczywiście prym wiedzie MicroStrategy, aż specjalnie sprawdziłem sobie wczoraj, ile oni aktualnie mają bitcoinów. No jest to ponad 471 tysięcy. Sumarycznie wydali na to przeszło 30 miliardów dolarów i średnią cenę zakupu mają na poziomie nieco ponad 64 tysięcy dolarów, czyli bardzo ładny zysk. Natomiast to, co przykuwa chyba trochę uwagę, to jest to, że oni na powiedzmy masową skalę zaczęli skupować bitcoina po wyborach prezydenckich w Stanach ostatnio i nie za bardzo przejmują się tym, Po jakiej cenie jest bitcoin? Czyli czy bitcoin kosztował 90 tysięcy, to kupowali, jak kosztował po 100 kilka, to też kupowali, tak jakby wierzyli, że rzeczywiście ten bitcoin będzie wzrastał i czy waszym zdaniem więcej spółek z Wall Street, ale nie tylko ze Stanów, ale światowo, czy Kuba, tu do ciebie to pytanie, czy więcej spółek rzeczywiście pójdzie w ślad MicroStrategy i innych tego typu podmiotów, że będą chcieli trzymać swoje rezerwy, swoje bilanse właśnie w kryptowalutach, czy to w bitcoinie, ale przecież mogą być też inne kryptowaluty, nie musimy ograniczać się tylko przecież do tej najpopularniejszej.
To jeszcze chciałem 5 groszy dorzucić do tego, co chłopaki mówili odnośnie rezerw strategicznych. Myślę, że dopóki Stany Zjednoczone nie pójdą w tą stronę, to my nigdzie tego na świecie nie zobaczymy, a raczej nie pójdą ze względu na to, że wtedy banki centralne musiałyby się przyznać, ok, ten system, który mamy do tej pory, jest bez sensu, teraz pójdziemy w system deflacyjny i to jest główny problem, że bitcoin jest deflacyjny, a w polityce i w bankach centralnych nie da się funkcjonować w systemie deflacyjnym. Natomiast twoje pytanie, idąc już do twojego pytania odnośnie samych korporacji, no to korporacja nie jest jakby takim bytem samoistnym, tylko ona ma akcjonariuszy. Akcjonariusze przychodzą do prezesa i się pytają, dlaczego nie zarabiamy na krypto? Wszyscy zarabiają, a my zostajemy z tyłu. No i wtedy prezes musi wtedy wdrożyć jakieś działanie na temat tego, jak podejść do kryptowalut, jak je zaadoptować. Było przecież od 2013 czy 2014 roku nawet Microsoft chciał przyjmować płatności w kryptowalutach, to im się jakoś tam rozmyło. Później Tesla, też płatności za samochody w kryptowalutach, też to tam raz to włączał, raz wyłączał, raz włączał, raz wyłączał. Ostatecznie chyba już nie można znowu kupować Tesli za bitcoiny, więc korporacje będą szły jak najbardziej w tą stronę, ale od strony typowo takiej kapitalistycznej chcemy na tym zarobić, a nie tak jak tutaj wszyscy pewnie byśmy powiedzieli, już dawno tego nie słyszałem, że jesteśmy w tym dla technologii, to jest fajna technologia. Pójdą w to wyłącznie dla zysku moim zdaniem.
No okej, pociągnijmy ten temat dalej, no bo jeżeli MicroStrategy kupuje bitcoina, nie patrząc na cenę, czy to oznacza, że bitcoin jeszcze ma gigantyczny potencjał do wzrostu, czy oni są tymi ostatnimi, tymi najbardziej nieświadomymi i za chwilę będą trzymali gigantyczne straty, bo bitcoin spadnie?
No,
No bo to jest jeden z argumentów, który pojawia się za podtrzymaniem hossy, że te wzrosty jeszcze będą kontynuowane, bo przecież tak duży gracz nie może nie wiedzieć tego, co się wydarzy, albo nie mieć ekspertów w swoim gronie, którzy byliby w stanie przewidzieć, że to jeszcze ma szansę rosnąć, no bo przecież przyjmuje się, nawet jest w żargonie giełdowym powiedzenie, no że przecież to ulica wchodzi na górce, ulica wchodzi na koniec i to ulica jest tymi, nazwijmy to, naiwnymi frajerami, którzy później trzymają stratę, a duzi kupują, kiedy jest tanio, a oni kupują teraz.
Słuchaj, wszyscy zawsze się naśmiewali z MicroStrategy, że zawsze kupują na szczycie, więc to nie jest tak, że taka sytuacja ma miejsce dopiero ostatnio. Oni <laughs> zawsze kupowali, o Jezu, kupili po 60 tysięcy na szczycie, tak? A <clears throat> potem spadało i zawsze właśnie im to <clears throat> wykazywano. Natomiast ja chciałem powiedzieć jedną ważną rzecz. Jeśli chodzi o jakiekolwiek rezerwy, czy to rezerwy banku centralnego, czy rezerwy właśnie korporacji, nikt nikomu łaski nie robi tak naprawdę. To jest tylko i wyłącznie strata tych osób, które nie chcą. My nie wiem, dlaczego my musimy się o to prosić. To jest oczywista sprawa, że trzeba budować te rezerwy. Ja zawsze powtarzałem, że to nie chodzi o to, żeby banki centralne budowały rezerwy, tylko wy macie budować. Ja właśnie pytam się, czy wy macie rezerwy w bitcoinach swoje własne, bo to przecież o to chodziło. A nie o to, żeby banki centralne. No oczywiście jest pewien pomysł taki, żeby zrugpulować banki centralne, żeby od nas musiały kupować i to w sumie to jest fajny pomysł, tak? Ale <clears throat> naprawdę nie robią nam żadnej łaski, że będą sobie robić jakiekolwiek rezerwy. Nie widzę w tym żadnego fajnego celu.
Okej, dobra, to mała kontra. Czy to, że no może kraje stawiam, że trochę mniejsze ryzyko, bo jeżeli już kraj czy bank centralny będzie robił jakieś rezerwy, to z myślą kupię, trzymam, zapominam, no ale korporacja, tak jak sam wspomniałeś, to jest firma, która ma zarabiać na bitcoinie. Przychodzą, Kuba mówiłeś, przychodzą akcjonariusze z pytaniem, dlaczego my nie zarabiamy na bitcoinie? No okej. A co jeżeli dojdzie do sytuacji, gdzie ten bitcoin będzie spadał? Albo dojdzie do sytuacji, w której eksperci z danej firmy, z danej spółki dojdą do wniosku, że okej, mamy już wystarczająco duży zysk i to jest zysk z naszej działalności inwestycyjnej, a nie operacyjnej i może trzeba te bitcoiny w jakiś sposób upłynnić, trzeba się skeszować. I czy to nie rodzi jakiegoś ryzyka nie dla tej spółki, tylko dla nas, dla małych inwestorów, dla entuzjastów, którzy kupują tego bitcoina, no bo w sytuacji, w której wyszedłby dzisiaj Michael Saylor albo na Xie by po prostu napisał post, że MicroStrategy sprzedaje powiedzmy 10% bitcoinów, które posiada, to stawiam, że to może doprowadzić do niemałej paniki. Oni mogą chcieć upłynnić tylko część, ale ludzie nie wiedzą, jakie są zamiary, jakie są intencje i MicroStrategy sprzeda 10%, a społeczność sprzeda 10 razy tyle. I czy to nie jest jakaś taka tykająca bomba? Bo widzimy, co się dzieje na rynku, widzimy, jak inwestorzy reagują. Widzimy tak, duzi gracze kupują, no to jest euforia. Wow, duzi wiedzą, fajnie, Bitcoin będzie wzrastał, no bo Wall Street wierzy w Bitcoina, cały świat zaczyna wierzyć w Bitcoina, mamy adopcję. Na co będzie, jak ktoś w pewnym momencie uzna, okej, to ja robię exit, wychodzę z tego rynku.
Ale to jest taka właśnie ironia losu. Jak korporacje i duże instytucje nie kupowały bitcoina, to było: o Jezu, nie będę inwestował w coś, co nawet jakaś poważna firma, instytucja nie inwestuje. Teraz jak duże instytucje inwestują, to o nie, to jest skoncentrowany kapitał, to nie, to zawsze się znajdzie powód, zawsze jest jakiś ale, tak? Zawsze można sobie znaleźć jakąś wymówkę, jakieś wytłumaczenie, dlaczego nie, dlaczego tak. Oczywiście, ja się z tobą całkowicie zgadzam, że <clears throat> jakikolwiek duży gracz może w pewnym sensie manipulować rynkiem w ten sposób. Jeżeli on zakomunikuje coś takiego i wy za tym podążycie jak owce, no to owszem, będzie <laughs> taki skutek. Dlatego dążymy do tego, żeby ten kapitał był jak najbardziej rozproszony, żeby te decyzje nie były w rękach, nie wiem, kilku osób, tak? No ale mieliście na to 15 lat, kurczę, no.
Ale to też należy pamiętać, że samo zarabianie na kryptowalutach, bo to nie jest tylko to, że korporacja sobie kupi bitcoiny, będzie trzymać i za rok sprawdzą, czy na tym zarobili. No to oni muszą zrobić adopcję, tak jak kantory normalnych walut. Przecież oni nie zarabiają na spekulacji tego, czy tam dolarem, czy spadnie, czy pójdzie do góry, tylko na tym swoim spreadzie. No i to samo mogą robić korporacje. No tak jak wcześniej wspomniałem, sprzedawać swoje produkty za kryptowaluty i oni nie muszą tych kryptowalut trzymać. Mogą to wywalać od razu, konwertować na fiaty, ale sobie zarobią na tym spreadzie do krypto.
100% się zgadzam, tylko to jest jedno podejście, w którym firma przyjmuje płatności w krypto i w chwili transakcji de facto je konwertuje automatycznie, czyli daje możliwość klientowi zakupów krypto, ale ona nie trzyma tego krypto. A druga sytuacja, kiedy ta firma trzyma bilansy swoje w krypto. No Sławek?
Tutaj tak, chciałem powiedzieć jedną rzecz, żebyśmy odróżnili MicroStrategy na przykład od Microsoftu. Ja wyrażam taki pogląd, że MicroStrategy to jest po prostu schemat Ponziego i wiem, że jestem mało popularny w środowisku, ale Michael Saylor nie wydaje pieniędzy, które wypracował swoją ciężką pracą. On po prostu ściąga z rynku pieniądze i za to kupuje bitcoina, tam nie ma żadnej filozofii i prędzej czy później no, to się wyleje. Natomiast to, co chciał zrobić Microsoft, czyli wypracowane pieniądze, swoje zyski, które miał odłożone w postaci fiatów czy jakiegoś tam innego majątku, on część tego chciał skonwertować na bitcoina czy na kryptowaluty, no po to, żeby utrzymywać jak gdyby rezerwę w jakiejś takiej postaci antyinflacyjnej. Moje rozumienie tego, że korporacje utrzymują swoje rezerwy w różnych walutach, jest takie, że to jakby element zarobku jest tam powiedzmy drugorzędny. Przede wszystkim chodzi o to, żeby ten kapitał, który jest trzymany na złe czasy, był chroniony przed inflacją, a jak jeszcze przed tym zarobią, to okej. To, co robi MicroStrategy, jeszcze raz, on zbiera kasę z rynku, kupuje nie za swoją pracę, tam buduje te rezerwy, a Michael Saylor i tak wychodzi z tego rynku, bo przecież sprzedaje swoje akcje w MicroStrategy. Bądźmy tego wszyscy świadomi. No i tyle.
No trochę ma rację, bo się Michael Saylor pojawił na okładce Forbesa, a to zły znak.
No i jeszcze mamy cały czas temat, jeżeli mówimy o tym, czy korporacja będzie miała posiadać bitcoiny, tak jak Microsoft miał głosować, no oczywiście tego nie przepchną, bo jest za duża zmienność tego aktywa. Nie ma szans, żeby zdrowo myślący ludzie w potężnych korporacjach zaakceptowali i narażali firmę i jej bilans na tak duże wahania kapitału. To się nie da. To równie dobrze mogą sobie zainwestować w reala brazylijskiego czy w meksykańskie peso i zaliczyć 30% zjazd w rok. Także no tego na razie nie zrobią, dopóki jest bardzo duża zmienność.
I to też samo się tyczy banków centralnych. Zwykle pod koniec grudnia było widać, co się dzieje na złotówce i dolarze, bo później bank centralny publikuje, ile tam zarobił na różnych swoich aktywach. No i jak złotówka jest nisko, wszystko inne jest wysoko, no to NBP pokazuje fajny zysk. No i teraz sobie wyobraźmy, że to się dzieje z bitcoinem. Bitcoin tam sobie lata 20% góra-dół. No i oni tego w żaden sposób nie są w stanie przewidzieć, więc znowu rezerwy strategiczne banków centralnych moim zdaniem są mocno wątpliwe.
Znaczy, dopóki nie sprzedasz, to ani nie straciłeś, ani nie zarobiłeś, nie? <laughs>
No ale oni to muszą wycenić niestety.
Tak jest, dokładnie, dokładnie tak. Natomiast no jest to ryzyko, że jeżeli w pewnym momencie te spółki, no bo stawiam, że banki centralne to może niekoniecznie, ale te spółki gdyby chciały upłynniać za dużo, no to jest to jakieś ryzyko, na które myślę, że z biegiem czasu, z upływem lat będziemy zwracać coraz większą uwagę chyba.
No, mieliśmy nawet przykład, kiedy tam Niemcy chyba w zeszłym roku chcieli sprzedać swoje bitcoiny, oni mieli bodajże tam 5000 bitcoinów, no to sami sobie wywołali spadek na rynku bitcoina i wszyscy wtedy już wieszczyli, to już jest koniec, bitcoin leci do zera. No i to też jest ciekawa opcja na tworzenie właśnie rezerw krajowych. Oni nie muszą tych bitcoinów kupować, tam masa tych bitcoinów jest skonfiskowana, mogą po prostu powiedzieć, no dobra, to niech sobie to leży, nie będziemy tego sprzedawać.
No to tak samo jak Marcin Iwiński niedawno sprzedawał akcje CD Projektu. 5% na pierwszej sesji i 10% w kilka dni. Okej, zmieńmy delikatnie temat i przejdźmy do CBDC. Wiemy, że Stany Zjednoczone się wycofują z tego pomysłu, a Europa brnie dalej. No i teraz pytanie, po co? Wiemy, okej, Europa chce regulować wszystko, Europa chce wszystko kontrolować, sterować. Weszła MiCA, mamy USDC, które przeszło te regulacje rygorystyczne, więc po co nam w takim razie jeszcze kryptowaluta emitowana przez Europejski Bank Centralny? Czy to nie będzie przypadkiem kolejnym już elementem, przez który Europa nie będzie w ogóle konkurować ze Stanami czy z Chinami, jeśli chodzi o wzrost gospodarczy i tak dalej? Sławku?
No, w tym środowisku myślę, że powiedzenie, że Europa w tej chwili zjada swój ogon i że cofa się, nie będzie chyba jakimś złamaniem powszechnie panującej doktryny. No, wszyscy kojarzymy też tego mema, rozmawialiśmy o tym na zapleczu. Stany Zjednoczone mają swój ChatGPT, Chiny mają DeepSeeka, no a my mamy zakrętki, których nie możemy oderwać od butelek.
Ale ze 100% adopcją.
Tak, dokładnie, 100% adopcja, bo wszyscy korzystacie z tych zakrętek, także udało im się. No to tylko świadczy, że my oczywiście podążamy w kierunku antycywilizacyjnym i musimy być tego świadomi. No i fakt, że chcemy wprowadzić w Europie CBDC, zresztą nie tylko w Europie. Jaka jest motywacja ostatecznie? Ja rozpoznaję, że tą koronną, kardynalną motywacją jest to, żeby pozbyć się gotówki. Tak, że bank centralny chce zamienić gotówkę właśnie w CBDC na to, że to jest w pełni kontrolowalny pieniądz i w pełni programowalny, no to już wszyscy dobrze o tym wiemy. Nie dalej jak kilka dni temu przeglądałem nowe przepisy, które mają być właśnie implementowane na poziomie krajowym. Niedługo już nie będziesz mógł zapłacić gotówką, albo co najwyżej do jakiejś niewielkiej kwoty. I nie chodzi o to, że nie będziesz mógł kupić za gotówkę kryptowaluty. Nie będziesz mógł kupić pomidorów za gotówkę. I to jest właśnie zapowiedź według mnie tego, czym CBDC ostatecznie ma być. I jeszcze, Arek, jedna rzecz. Bardzo jestem ostrożny, żeby mówić w kontekście CBDC o tym, że jest to kryptowaluta. Oczywiście w sensie technologicznym tak, ale w sensie ideologicznym jest to zupełnie coś innego.
Mnie bardzo rozbawił komentarz przedstawiciela Europejskiego Banku Centralnego na właśnie rozporządzenie Trumpa, w którym było, że będziemy wspierać stablecoiny oparte na dolarze amerykańskim, tylko po to oczywiście, żeby potem one były oparte o dług amerykański, w związku z tym bezpośrednio kupując USDC na przykład będziemy wspierać zakup obligacji amerykańskich. Natomiast przedstawiciel EBC wychodzi i mówi, no tak, my w odpowiedzi na to zrobimy CBDC. No przecież to w ogóle się kupy nie trzyma, bo oni o jabłkach, a my o gruszkach. I w związku z tym no zgadzam się, że to do niczego dobrego nas nie będzie prowadziło, bo zrobić cyfrowy pieniądz banku centralnego i co oni jeszcze więcej powiedzieli, że oni nie chcą tego, co robią Stany Zjednoczone, bo to wykluczy banki komercyjne jako pośrednika obrotu. No a robiąc CBDC, no właśnie też to robimy, bo bank centralny jest bezpośrednio naszym emitentem pieniądza, który mamy u siebie, nie wiem, w aplikacji EBC-u czy NBP-u załóżmy, no co już w ogóle wyklucza bank komercyjny jako pośrednika tej gotówki. Także no, myślę, że idziemy w to, ale mi się to bardzo, bardzo nie podoba.
Ja myślę, że to jest z kolei bardziej ideologiczne podejście samej Unii, która chce kontrolować wszystko, ile zużywamy CO2, ile jemy mięsa, ile jemy jajek. I myślę, że teraz jest wielka awantura o to, co ludzie myślą, co piszą w internecie, co piszą na Xie, że Xa trzeba zablokować i zbanować. I myślę, że im taka główna idea przyświecająca jest taka, jak mieliśmy przykład w Stanach Zjednoczonych, gdzie były te stymulusy rozsyłane i się okazało, że stymulusy w większości trafiły nie tam, gdzie powinny, czyli ludzie sobie je wrzucili na giełdę i giełdy wtedy wystrzeliły. No i drugi przykład mieliśmy w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, gdzie ci trackerzy protestowali przeciwko szczepionkom, no i im tam zaczęto wyłączać konta bankowe, jak robili jakieś zbiórki, no to też to było wyłączane. A jakbyśmy mieli CBDC, no to jedno kliknięcie i mamy załatwione sprawę, tak?
Programujemy sobie, gdzie dane CBDC może zostać wydane. Wyłączamy z tego giełdę, wstawiamy 30-dniowy termin ważności takiego CBDC, no i mamy świetne narzędzie do kontroli. Jeśli ktoś coś brzydkiego napisze w internecie, powiecie, że Ether na przykład jest zły, no to wam wyłączą możliwość komentowania na 30 dni na Xie. Do tego nie będziecie mogli robić zakupów przez 2 dni. Więc moim zdaniem to jest bardziej ideologiczne niż jakiekolwiek praktyczne zastosowanie CBDC.
Kuba, jak tylko chciałem powiedzieć do przykładu, który podał Kuba, wyobraźcie sobie, że tankujecie na stacji benzynowej, próbujecie zapłacić i okazuje się, że zużyliście już swój ślad węglowy na ten miesiąc, więc nie zapłacicie.
Ja na tym etapie o CBDC nawet nie myślę, więc to jest problem, który tak naprawdę jeszcze nie istnieje. Widziałem, jak wygląda projekt europejskiego CBDC. To jest potworek, który jest projektem, który umrze w zarodku, ponieważ banki komercyjne tak lobbowały, że po prostu ten projekt CBDC został tak upośledzony do poziomu takiego totalnego kuriozum technologicznego i regulacyjnego i powiedzmy, jeśli chodzi o limity i tak dalej, różne dziwne konstrukcje, że tak naprawdę nie stanowi żadnego zagrożenia, więc tu paradoksalnie banki są po naszej stronie.
Znaczy ja bym się jeszcze zastanowił nad jedną kwestią, bo z waszych wypowiedzi można wywnioskować, że to, co robi Europa, czy Europejski Bank Centralny, mam tutaj na myśli właśnie CBDC, to jest działanie przemyślane, że oni wiedzą, co robią. No i pytanie, czy oni rzeczywiście wiedzą, co robią. I tu mogę nawet zacytować jedno zdanie Mike'a Satoshiego, który prowadził poprzednią debatę, co prawda to w internecie to jego zdanie hula. On powiedział tak na kanale Nam Zależy w tym tygodniu. Eurokraci, którzy przyzwyczaili się do ciepłych posad i do tego takiego status quo, znaleźli się w świecie, którego nie ogarniają. Być może to jest działanie po omacku i oni teraz coś by chcieli wprowadzić, a za chwilę dojdą do wniosku, że to absolutnie nie ma sensu i się z tego wymiksują.
Ja chciałem pochwalić Europejski Bank Centralny za projekt nowych banknotów. Bardzo ładne obrazki będą teraz na banknotach.
Nie widziałem. <laughs> Dobrze.
To są ich innowacje.
Okej, przejdźmy dalej do kolejnego tematu, czyli do funduszy inwestycyjnych. Przed rokiem, no myślę, że dokładnie przed rokiem, jednym z najgorętszych tematów była kwestia ETF-ów na Bitcoina, ETF-ów na Ethereum, ETF-ów na inne projekty. No i o ile ETF rzeczywiście na Bitcoina, no można powiedzieć, że przyczynił się do przynajmniej krótkoterminowego rajdu wzrostowego, to dlaczego Bitcoin ewentualnie rósł później, no to była kwestia już związana bardziej z wyborami prezydenckimi w Stanach, polityką monetarną, ale początek 2024 roku był zdominowany przez właśnie kwestię ETF-ów na Bitcoina. Natomiast ETF-y na Ethereum już do takiego wzrostu za bardzo się nie przełożyły.
Ostatnio pojawił się zatwierdzony wniosek o wspólny ETF na Bitcoina i Ethereum, czyli jeden instrument, który ma tak naprawdę dać ekspozycję na dwie największe, najważniejsze, wydawałoby się, kryptowaluty. I czy po pierwsze, waszym zdaniem zmiana przewodniczącego Amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd to jest oczywisty sygnał, że w 2025 roku pojawią się kolejne ETF-y? I druga kwestia, czy te ETF-y to będzie coś, co będzie brane pod uwagę jako jakikolwiek katalizator ruchu wzrostowego, czy to jest po prostu kolejny instrument, który sprawia, że z jednej strony fundusze inwestycyjne, a z drugiej strony inwestorzy bardziej konserwatywni, którzy nie ogarniają technologii, mogą osiągnąć ekspozycję na rynek krypto z poziomu tradycyjnych rachunków maklerskich. Czy to jest po prostu kolejny instrument, ale mało znaczący dla ogólnego zainteresowania i popytu na rynek krypto? Kuba, do ciebie pytanie.
No ja myślę, że z perspektywy takiego zwykłego inwestora ETF na jakiekolwiek aktywo to jest po prostu kolejnym ETF-em. On po prostu otwiera sobie rachunek maklerski i tam ma kolejne pole do kliknięcia, co oczywiście jakby dla samych kryptowalut jest jak najbardziej okej, no bo wtedy zwiększa się płynność. Natomiast idąc do tej twojej drugiej części pytania odnośnie zmian regulacyjnych, czy tam głowy, która kieruje regulacjami w Stanach Zjednoczonych, no to to jest duży plus, bo Gary im tam mocno cisnął, jakby szukali dziury w całym. Natomiast branża kryptowalutowa i w ogóle technologiczna jest taką branżą, której wystarczy nie przeszkadzać. I ona sobie bardzo dobrze poradzi.
Ja tylko chciałem zwrócić uwagę, że KNF wydał pierwszą zgodę na AIS-a w Polsce, alternatywną spółkę inwestycyjną, ASI, przepraszam, która może inwestować w kryptoaktywa, więc jest pozytywna zmiana na polskim rynku również. Ale o Ethereum nawet nie myślę, o innych kryptowalutach nie myślę, więc można zapomnieć o tych ETF-ach, więc liczy się tylko Bitcoin.
Okej, Daniel?
No ETF to jest po prostu kolejna furtka do tego, żeby kapitał, który do tej pory nie mógł być angażowany w ten rynek, mógł mieć pośrednio ekspozycję na dany rynek. I otwarcie furtki nie oznacza, że zaraz, tak jakby tutaj pootwierać ileś drzwi na sali, że akurat każdy równomiernie będzie przez te drzwi przechodzić. Jedni pójdą w prawo, drudzy, mała grupka pójdzie w lewo, załóżmy. I tak samo jest z Bitcoinem czy z Ethereum. Bitcoin był wielce pożądany, no to w tą furtką wleciało mnóstwo pieniędzy i Ether, jak widać, furtka otwarta, ale nikt nie chce przez nią za bardzo przechodzić. I tak samo może być z innymi projektami, co oczywiście jest ogólnie dobre, w sensie z projektami złożonych wniosków o kolejne ETF-y, bo ich jest tyle gdzieś mniej więcej. Solana, Ripple, kombinacje, indeksy krypto, więc śmieję się, że alt season będzie dopiero, kiedy powstanie ETF na top 10 albo poza top 10, to wtedy będzie alt season, jak ten kapitał tam wjedzie.
Więc jest to kolejne narzędzie, zabawka dla graczy z Wall Street tak naprawdę, którzy już mają wszystko, mają opcje, mają futures, mają ETF, mają opcje na futures, opcje na ETF, więc dla nich to już wszystko jedno, co z tą ceną bitcoina będzie się działo. Wystawca będzie zarabiać na prowizjach i opłatach, będzie mógł robić front running, sprzedawać klientom drożej, jakby po to to jest też od strony rynku finansowego i kapitałowego.
Z tym alt seasonem to bym się wstrzymał, bo nawet Coinbase nie jest w stanie dodawać nowych projektów na swoją platformę. Jest tam milion tokenów czy czegoś, <laughs> więc będzie ciężko.
Dobrze, ja dziękuję Wam w takim razie za ten panel. Czas nam się skończył, więc serdecznie dziękuję Wam za rozmowę. Państwu oczywiście też za obecność. No i cóż, zapraszamy pewnie na chwilę przerwy i zaraz kolejna debata czy kolejny wykład.